Jakiś niewielki procent wiedzy na forach może Wam się przydać, ale tam z reguły pisu-, piszą osoby, które miały montowaną stolarkę. Mają jakąś cząstkową wiedzę na temat ogólnie stolarki okiennej, na temat montażu, więc taką wiedzę zdecydowanie należy mocno filtrować. Ja bym odesłała do jakichś obiektywnych źródeł w internecie, do profesjonalnych portali, które obiektywnie opisują okna, tak? Z czego składa się okno, jak weryfikować jakość okna, dla przykładu jakość profili, jak te profile są ostalowane, które piszą, jak weryfikować dokumentację chociażby, tak? No bo to jest kolejny temat, który ja też proszę, żeby klienci tutaj bardzo mocno weryfikowali, bo każde okno wychodzące od producenta powinno mieć na przykład certyfikaty jakości, tak? Powinny mieć dokumentację. I ja bym o tę dokumentację prosiła, tak? Czy, czy okna są przebadane w, w jakimś dobrym instytucie? Na tych dokumentach są potwierdzone parametry konkretnych konstrukcji, tak? Nie brałabym pod uwagę informacji na stronie internetowej producenta, że nasze okna mają współczynnik na przykład zero przecinek siedem, tak? No bo to jest mocno subiektywna oc-, o-, ocena.